Dzień dobry kochani, jak się macie? Mam nadzieję, że, że dobrze, że udało Wam się dzielnie przetrwać wczorajszy dzień. Mój był bardzo intensywny, dzisiejszy będzie znowu <laughs> bardzo intensywny, ale jestem szczęśliwa, jestem zadowolona i właśnie o takim poczuciu zadowolenia i szczęściu chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać, bo te, te moje dwa filmiki na temat bycia mamą no były trudne, nie ukrywam, i tam było sporo optymizmu, natomiast było też takich kilka tematów, które były podróżą w głąb siebie i, i poszukiwaniu takich elementów, które gdzieś tam poruszą Was, was określone struny i skłonią Was do refleksji. Szczęście dla każdego z nas jest czymś zupełnie innym. No tylu, ilu ludzi na świecie, tyle definicji tego stanu. A ja się tak dzisiaj właśnie zastanawiałam, czego mnie samej potrzeba do, do osiągnięcia takiego stanu właśnie, żeby czuć się szczęśliwą. No i jest parę takich elementów, które muszą się zadziać. Oczywiście to też, też tych odcieni szczęścia w jednej osobie jest mnóstwo, bo, bo to szczęście jest wywoływane właśnie przez bardzo wiele elementów. I, i te elementy dla mnie ważne, o których będę za chwilkę mówić, one nie muszą występować wszystkie naraz, no bo wtedy to już byłaby totalna euforia. A taki stan dobrze też sobie dozować, a nie cały czas być w tej euforii. Jeżeli wy odnosicie wrażenie, że ja cały czas jestem w takim euforycznym nastroju, no to, no to nie, nie, nie. To, to rzeczywiście ja sobie szukam takich, takich momentów, takich zapalników, które gdzieś tam we mnie wywołują pozytywne emocje. Natomiast no, ch- chyba się jeszcze tak nie zdarzyło, żeby wszystko naraz zagrało i żebym była w takiej totalnej euforii. Um, chyba nie. Natomiast czego, czego ja potrzebuję do tego, żeby być szczęśliwą? No, na, na pewno potrzebuję mieć jakiś cel e, przed sobą. E, coś, czego się trzymam, co jest dla mnie taką kotwicą, do której mam zarzuconą cumę i pod tą cumę się gdzieś tam e, podciągam e, i potem zarzucam sobie kolejny cel, bo ja lubię mieć takie, takie właśnie takie bufory, takie, takie stałe punkty, do których dążę, gdzie robię sobie plan właśnie, jak, jak je zrealizować i też te plany są A, B i C. Żeby w momencie, kiedy coś się nie uda, na przykład wybuchnie koronawirus, żeby mieć jakąś alternatywę, żeby nie pogrążyć się w jakimś takim stanie marazmu, czymś, co, co będzie całkowicie nie, nieprzyjemne. Więc cel i plan. Tego potrzebuję do szczęścia. Potrzebuję działania, potrzebuję działać. I to działać gdzieś tam zgodnie z jakimś właśnie wyznaczonym planem, ale też działać w takim zakresie, który mnie samej sprawia frajdę, czyli w tym, w tej przestrzeni, gdzie jestem ekspertem, gdzie znam się na temacie. Oczywiście ludzie, którzy mnie znają, też doskonale wiedzą, że no, mam jakąś taką pewną umiejętność, że rzucasz mi słowo, rzucasz mi temat i ja, i ja płynę. No ale zdecydowanie bardziej komfortowo i zdecydowanie bardziej jestem bliska temu stanowi szczęścia, kiedy jednak wiem, o czym mówię i kiedy się na tym znam i kiedy mogę czerpać gdzieś tam z mojego doświadczenia i z mojej wiedzy.
To mi daje właśnie taki, takie poczucie kompetencji, tak? Pływania w tym oceanie, który doskonale znam, gdzie, gdzie te rafy są na tyle bezpieczne i rozgryzione, że nie boję się, że się o nie rozbiję. Czyli plan, czyli cel, czyli działanie. Ale to też nie jest tak, że ja muszę działać cały czas, absolutnie nie. Są też takie momenty, kiedy ja potrzebuję robić nic. Czyli tak jak mam swoje wieczorne rytuały, nie zawsze mi się udaje je odpalić dosłownie, z moimi świecami trzeszczącymi, takie naprawdę bezmyślne totalnie, słuchajcie, wpatrywanie się w te świece, słuchanie tego trzasku knota, czyli ten trening taki uważności, wyłącz myśli, wyłącz ten, ten węzeł gordyjski, wywal go ze swojej głowy i po prostu bądź tutaj i teraz i skup się w jakimś takim wąskim korytarzu swoich zmysłów i to też nie wszystkich. Potrzebuję też móc się kimś opiekować. No ja mam, jestem taką dziwną osobą, tak, takie mam poczucie misji, że, że ja mam potrzebę się, się kimś opiekować, o kogoś się troszczyć. I w tym poczuciu misji takiej opiekuńczej jesteś dla, mam też potrzebę, ogromną potrzebę czucia, że ja mam na coś wpływ, że w zasadzie mam wpływ na ludzi, tym co mówię, tym co robię, jak działam, w jaki sposób właśnie gdzieś tam zachodzi interakcja między nami, że to coś w ich życiu zmienia, na plus oczywiście, no bo jeżeli miałoby to zmieniać na minus, to po prostu byłaby totalna masakra i tego, i tego nie chcę. I dlatego też między innymi jest ten kanał, i dlatego między innymi jest ten taki pseudodialog z Wami, bo, bo gdzieś tam mimo wszystko, mimo tego, że ta informacja zwrotna jest taka bardzo, bardzo skąpa, to, to ja mam wrażenie, że jednak te moje takie pogadanki tutaj coś w Waszym życiu zmieniają. I nawet tym z Was, którzy nie oglądają tego bardzo, bardzo uważnie, no gdzieś tam pojawia się takie, takie coś miłego w, w duszy, co sprawia, że być może z większą energią, z większym optymizmem i odrobiną wykrzesanego z trudem zapału uda Wam się wejść w ten kolejny dzień i poradzić sobie z Waszymi kolejnymi zadaniami. Czyli opieka i z drugiej strony taka, taka misja i takie poczucie, że moje bycie tu i teraz, to co robię, to kim jestem i co robię z innymi ludźmi, coś zmienia w pozytyw. Co jeszcze? Czego ja potrzebuję do, do poczucia szczęścia? No potrzebuję, wiecie co, wolności. Potrzebuję przestrzeni, potrzebuję takiego czasu tylko sama ze sobą. I to jest dla mnie mega istotne i um, dowiedziałam się tego relatywnie niedawno, to było kilka lat temu, bo tak to wydawało mi się, że jestem stworzeniem zdecydowanie stadnym, które cały czas potrzebuje um, bycia z kimś, um, przynależności do kogoś. Z jednej strony przynależność, tak, ale z drugiej właśnie taka ogromna potrzeba um, swobody i czasu i przestrzeni i tych myśli skupionych tylko i wyłącznie na sobie i zaspokajaniu swoich własnych egoistycznych potrzeb, nawet takich bardzo, bardzo małych i przyziemnych. Więc przestrzeń, Poczucie wolności, e, możliwość pójścia sobie samej na spacer bez konieczności tłumaczenia się, gdzie idę i po co, e, więc, e, więc to jest bardzo, bardzo dla mnie ważne. Mm, przynależność, padło tutaj to słowo, tak, to jest przynależność. Przynależność do, do rodziny, bycie mamą jest dla mnie ważne, bycie żoną jest dla mnie ważne, chociaż też w tym byciu żoną dzisiaj mam ogromne poczucie takiej wolności i swobody, interakcji i inspirowania siebie nawzajem i to jest niesamowite, że, że taki, taki rodzaj związku, taki rodzaj energii jestem w stanie dzisiaj stworzyć. Wcześniej wydawało mi się, że to jest absolutnie niemożliwe, nawet nie przyszło mi do głowy, że, że taki związek może być, bo no, nikt mnie czegoś takiego nie nauczył. A tu proszę bardzo, udało się grubo po czterdziestce i, i to mi daje też takie poczucie szczęścia. Co mi jeszcze jest potrzebne? No jest mi potrzebny ruch, ale to też sobie uświadomiłam stosunkowo niedawno. Te, te ćwiczenia, to, to takie robienie określonych treningów, jakiegoś rytmu, takiego zmęczenia pozytywnego, to mi jest potrzebne do szczęścia. Ja się muszę zmęczyć, ja muszę sobie podkręcić tętno, muszę się poczuć fizycznie zmęczona, ale to jest, słuchajcie, dla tych Was wszystkich, którzy ćwiczą, to jest takie, myślę, że bardzo zrozumiałe. To jest to takie fantastyczne zmęczenie, ten ból, to pieczenie mięśni, ale takie coś, co Ci daje niesamowitą satysfakcję i taki wyrzut endorfin i zadowolenia z siebie. Także takie bardzo różne elementy. Gdzieś tutaj słońce też mi jest potrzebne, jest mi potrzebna woda, jest mi potrzebny wielki błękit, ta przestrzeń, w której się zanurzę, w której wezmę aparat w usta i znowu będę mogła poczuć się dobrze sama ze sobą, gdzieś tam moderując swoją pływalność, łapiąc równowagę w wodzie i po prostu chłonąc wszystkimi zmysłami ten cudowny, błękitny świat. Za tym bardzo tęsknię i zdaję sobie sprawę, że dzisiaj, kiedy teoretycznie wychodzimy z jakiegoś tam zakleszczenia, ale to jest tylko teoretycznie, kochani, bo to się tak szybko nie zmieni. Boję się, że wywiniemy zaraz takiego koziołka i woltę i to wszystko wróci do stanu takiej dużej blokady. Na to też jestem przygotowana, mimo że znowu gdzieś tam moment, kiedy się spotkam z córką, prawdopodobnie ulegnie odroczeniu, ale mam ten scenariusz B. Ja Wam wcześniej już mówiłam kilkanaście chyba odcinków temu, że warto mieć plan, właśnie warto mieć cel i ten plan realizować tak krok po kroku, drobnymi elementami, ale mieć też taki scenariusz B. Plan bezpieczeństwa na wypadek, gdyby to A nam nie wypaliło, gdyby coś się wydarzyło, no bo wtedy, jak mamy ten scenariusz B, to mimo wszystko to poczucie takiego, poczucie sprawczości i, i, i poczucie kontroli wraca, nawet w momencie, kiedy tą kontrolę teoretycznie tracimy. A kontrola jest w większości z nas, zdaję sobie z tego sprawę, potrzebna do tego, żeby właśnie być szczęśliwym, być spokojnym. Więc ja taką kontrolę też potrzebuję mieć. Ale dzisiaj ta kontrola właśnie u mnie uległa modyfikacji w stosunku do tego, co się działo wiele lat temu, bo wiele lat temu to ja miałam właśnie plan A i tylko ten plan A. Jeżeli coś mi się wyrywało spod kontroli, zadziało się niezgodnie z tym scenariuszem, który ja sobie w głowie napisałam, no to był dramat. Łapałam doła i nie było fajnie. No ale dzisiaj mam scenariusz B, czasem nawet mam scenariusz C rozpisany. Także takie drobne elementy. Ciekawa jestem, co Wam jest potrzebne do tego, żeby czuć ten błogostan, żeby czuć szczęście. No mam nadzieję, że w końcu Was sprowokuję do jakiegoś dialogu. Też mam taką ogromną prośbę, jeżeli komukolwiek z Was to, co tutaj robi, się podoba, prześlijcie ten filmik, prześlijcie ten link komuś, komu uważacie, że to się przyda i niech to gdzieś tam się rozrasta, bo chciałabym, żeby Was tutaj było trochę więcej. Ja nie mam absolutnie parcia na to, żeby to była niesamowicie jak duża społeczność, natomiast tak jak Wam powiedziałam, do szczęścia mi jest potrzebne też takie poczucie spełnienia tej misji, zmieniania czegoś w, w życiu ludzi, zmieniania w pozytyw, przekuwania w coś, w coś optymistycznego i, i być może chcielibyście mi w tym pomóc, czemu nie? E, kochani, dzisiaj słońce już całkiem śmiało sobie poczyna, muszę powiedzieć, na, na niebie. Jak widzicie, ja się chowam tutaj w tej takiej zacienionej przerwie pomiędzy moimi oknami, bo to pozwala mi nie mrużyć oczu aż tak bardzo. Pracuję też nad tym, żeby swoje zmarszczki mimiczne trochę rozprasować. Nie zawsze to się udaje, kiedy to słońce jest takie niesamowite, chociaż nie ukrywam, że lubię tą twarz na słońce wystawiać i lubię, jak słońce swoimi ciepłymi wargami całuje moje policzki. To jest cudowne uczucie. Ja Wam dzisiaj, moi drodzy, przesyłam cały ocean optymizmu i pozytywnej energii. Życzę Wam, żeby ten dzień był dla Was szybki, aktywny albo wolny i spokojny, tak jak lubicie, na miarę absolutnie Waszych potrzeb, tak żeby maksymalnie dzisiaj zadziało się wiele takich elementów, które definiują Wasze szczęście. Żebyście poczuli ten błogostan, żebyście poczuli tą przynależność do tego miejsca w życiu, w którym jesteście, żebyście poczuli taką totalną zgodność z tym, kim dzisiaj i tutaj jesteście. Um, pozytywu mnóstwo, uśmiechu bardzo dużo, tsunami pozytywnej energii do Was, do Was wysyłam w tym momencie i do zobaczenia jutro, kochani. Buziaki, cudownego dnia.